Ostatnio kupiłam ser z księżycowego siedliska. Pytaliście o opinię, no więc czas na nią. Ser z czarnuszką, ser wędzony, ser w oleju pod tytułem kule oraz ser w oleju pod tytułem fetor, czyli coś a la feta. No i jaka jest moja opinia? Zobaczcie, ile w serze z czarnuszką jest tej czarnuszki. Naprawdę jest jej konkretnie, ser jest bardzo pyszny, on nie jest taki turbo, turbo delikatny, jest delikatnie kwaskowy, ponieważ jest to mleko pasteryzowane. Tutaj mamy ser wędzony, który również jest polecany do na przykład podsmażenia na patelni, niczym oscypek. Myśmy akurat tak nie eksperymentowali. No i ja kocham wszystko, co wędzone. Powiem Wam, że ten ser jest po prostu idealnym dla mnie takim kombo, bo smakuje z jednej strony troszeczkę jak oscypek z racji tej swojej skórki, z drugiej strony jest bardzo taki delikatny, dosyć kremowy w środku, naprawdę troszeczkę inne doznanie. No i teraz czas na naszą kulę. I kula, tutaj mamy różne wybory smakowe. Ja tutaj wybrałam z papryką chili i pomidorem. I to jest ser podpuszczkowy z mleka pasteryzowanego, który, słuchajcie, jest zamoczony po pierwsze w genialnym oleju do sałatek i tym podobnych, ale on w środku jest taki bardzo, bardzo kremowy. To jest też świetny serek, na przykład na kanapki po prostu albo na różnego rodzaju grzanki. No i mamy też ser fetor. I muszę przyznać, że z tych wszystkich serów jakby moje serce chyba skrada, w sumie nie wiem który, ale chyba najmniej paradoksalnie właśnie ta kula, a najbardziej fetor, ponieważ fetor jest naprawdę słony niczym prawilna feta, ma świetną konsystencję. Wygrywa moim zdaniem ten olej chili, on jest naprawdę genialny.